W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Jedyny polski astronauta, Sławosz Uznański–Wiśniewski, pojawił się we wtorek na Politechnice Poznańskiej. Wygłosił wykład i zaprezentował eksperymenty, które przeprowadził w przestrzeni kosmicznej. Odpowiadał też na pytania poznaniaków. Poznański port lotniczy nie zwalnia. W październiku padł rekord liczby obsłużonych pasażerów. W minionym miesiącu na poznańskiej Ławicy pojawiło się ich blisko 370 tysięcy. To aż o 13% więcej w porównaniu z październikiem w minionym roku. Policjanci z Kalisza zatrzymali 49-letniego pedofila, strażaka. To efekt działań stowarzyszenia GRAD. Od prawie roku mężczyzna utrzymywał kontakt z członkiem grupy, udającym jedenastolatkę. Miał wysyłać nagie zdjęcia i filmy. Zatrzymanym okazał się strażak OSP. Podczas wtorkowej sesji Rady Miasta radni rozmawiali na temat utworzenia parku kulturowego na Ostrowie Tumskim. Jego powołanie wykluczyłoby działalność deweloperów na wyspie. Radni zadecydowali o odesłaniu projektu uchwały w tej sprawie do zaopiniowania przez Komisję Kultury i Nauki, Przestrzenną, Rewitalizacji i Ochrony Środowiska.